W czym technologia Palm Secure, która jest prezentowana dzisiaj podczas World Tour 2015 w Warszawie, różni się od innych technologii biometrycznych dostępnych na rynku?
Technologia Palm Secure cechuje się największą dokładnością spośród wszystkich technologii biometrycznych dostępnych obecnie na rynku. Prawdopodobieństwo błędnej identyfikacji wynosi 8 100 tysięcznych procenta. Drugą bardzo istotną cechą jest to jej bezpieczeństwo. Technologia ta skanuje informację zawartą wewnątrz ciała człowieka, konkretnie wewnątrz dłoni, informację, która w żaden inny sposób nie może być pobrana od człowieka bez jego świadomej zgody. Tak jak na przykład odciski palców, które mogą być pobrane z miejsc, gdzie dana osoba dotykała palcami powierzchni. Jeśli chodzi o kształt twarzy, może to być zrobione zdjęcie lub seria zdjęć, na jej podstawie można też tego typu dane wydobyć. Natomiast technologia Palm Secure uniemożliwia dostęp, znaczy pobranie tych danych bez świadomej zgody konkretnej osoby. Kolejny element oprócz bezpieczeństwa i dokładności to jest też jej nieinwazyjność. Pobieranie tych danych nie jest w żaden sposób związane z działaniami na ciele ludzkim, jest to po prostu poddanie dłoni promieniowaniu podczerwonemu, które nie ma żadnego wpływu na ciało ludzkie. Pobieranie wzorca biometrycznego za pomocą tej metody jest bardzo skuteczne, zakładając, że wzorzec jest pobierany trzykrotnie, ma się gwarancję pobrania wzorca biometrycznego. Tak jak wiadomo, przy pobieraniu wzorców linii papilarnych nie zawsze udaje się pobrać. Wynika to z zabrudzenia dłoni, wynika to też z zacierania się odcisków palców związanego ze starzeniem się organizmu. Technologia Palm Secure umożliwia pobieranie wzorców zarówno u 5-letnich dzieci, jak i osób 85-letnich. Co więcej, wzorzec ten jest stabilny, począwszy od 18 roku życia wystarczy jednokrotne pobranie wzorca i wzorzec ten będzie niezmienny przez cały okres życia danego człowieka. Również metoda ta umożliwia pobieranie i stosowanie tego wzorca w sposób higieniczny, ponieważ nie jest wymagany żaden kontakt z czujnikiem. Dłoń powinna być zawieszona nad czujnikiem na wysokości kilku centymetrów. Te wszystkie elementy powodują, że technologia ta jest najbardziej dokładna, najbezpieczniejsza i jednocześnie jest najbardziej akceptowana w sensie pobierania i korzystania jej przez różnych ludzi w różnym wieku, w różnych sytuacjach. Chciałbym przypomnieć, że w czasie testów wykonywanych przez Fujitsu były testowane testy były przeprowadzane między innymi w takich sytuacjach jak w czasie kąpieli, po spożyciu alkoholu, po wyjściu z domu na zimne powietrze. I za każdym razem technologia ta była w 100% skuteczna.
W którym w takim razie kierunku będą szły rozwiązania bezpieczeństwa? Czy to będzie głównie biometria właśnie?
Klient banku chciałby móc korzystać z usług bankowych poprzez bardzo różne kanały. To mogą być kanały tradycyjne, czyli oddział banku. To mogą być kanały telefoniczne, czyli kontakt poprzez telefon. Mogą być kontakty poprzez internet, poprzez bankomat, który realizuje nie tylko zwykłe funkcje bankomatowe, ale też funkcje związane z zakładaniem rachunków, z obsługą kredytu, z doładowaniem telefonu, z pozyskaniem ubezpieczeń w tak zwanych oddziałach samoobsługowych. Klient oczekuje, że będzie mógł posługiwać się tymi wszystkimi kanałami w każdym czasie i w każdym miejscu oraz druga sprawa, że te kanały będą absolutnie bezpieczne. Nie do pomyślenia jest sytuacja, że korzystanie z jakiegoś kanału interakcji z bankiem niesie za sobą ryzyko, czy też zagrożenie kradzieży tożsamości i tym samym nadużycia, na przykład podszycia się pod cudzą tożsamość w celu uzyskania kredytów, na przykład te potem trzeba będzie spłacać, czy też na przykład pobrania pieniędzy z nie swojego konta. Tego typu obawy są obecnie bardzo rozpowszechnione, ponieważ są liczne przypadki właśnie wycieku numerów kart kredytowych, danych z rachunków klienta. Na świecie zdarza się to dość często, regularnie i świadomość tego rzeczywiście występuje u klientów banków. Więc można powiedzieć, że są jakby takie dwie sprzeczne tendencje. Z jednej strony nieustanny dostęp do banku, do usług bankowych z każdego miejsca, w każdym czasie za pomocą bardzo różnorodnych środków technicznych, a z drugiej strony obawa przed tym, że w czasie tego kontaktu, tej interakcji nasze dane mogą wypłynąć na zewnątrz i być wykorzystane przeciwko nam. Metody biometryczne powodują właśnie, że w tym momencie ten wyciek tych danych jest niemożliwy, ponieważ dane biometryczne są związane ze mną. W żaden sposób nie można ukraść mi moich danych biometrycznych związanych z ręką z kilku powodów. Po pierwsze, nikt nie jest w stanie w żaden sposób po prostu ich pobrać ode mnie, bez mojej zgody. Po drugie, nawet dane po pobraniu, kiedy ja wyrażam świadomie zgodę, są szyfrowane i przez to są nie do odtworzenia ich postać źródłowa. Co powoduje, że korzystając z autentykacji za pomocą Palm Secure, tworzymy bezpieczny i pewny dostęp do wszystkich usług oferowanych bank poprzez różne kanały dostępności, czyli czy to telefoniczne, czy internetowe, czy też poprzez bankomaty lub w samym oddziale banku.